Widzowie! Oto lista aktywnych fanów oraz trwa konkurs na Robuxy. Trzech najbardziej aktywnych fanów wygrywa po 400 Robuxów. Aby być aktywnym fanem, musisz oglądać każdy film do końca, ładnie komentować, lajkować i podbijać film. Wybiorę również parę osób z komentarzy, które napiszą najlepszy komentarz. Wyniki konkursu 17 listopada.
Zuzia, Zuzia, Zuzia.
Co się stało, Szymonku? Czemu mnie tak wołasz?
Nie uwierzysz, co się stało.
No mów.
Kupiłem dzisiaj Robuxy.
Co ty gadasz? Czekaj, mówisz serio? Myślałam, że nie masz kasy, bo tak mówiłeś. A jednak mogłeś sobie pozwolić na robuxy?
Dokładnie, to przez to, że dzisiaj są moje 16. urodziny, więc udało mi się wybłagać mamę, żeby dała mi kasę na doładowanie Robuxów.
Ej, no to kozacko, że się zgodziła. To na co teraz zamierzasz wydać te robuxy?
Zamierzam je wydać na mój awatar. Nie chcę być już ani chwilę dłużej bekonem, to straszne.
Chwilę później.
Jak teraz wyglądam?
OMG, Szymon, wow, tego się nie spodziewałam. Ile ty kupiłeś tych robuxów, że stać cię na taki awatar? Wyglądasz totalnie sztos. Taki skin to chyba marzenie niejednego chłopaka.
<laughs> Widzę, że się podjarałaś tym bogactwem. Dać ci jakieś robuxiki też z Kibidi?
Nie, no co ty, nie potrzebuję, coś tam mam chyba XD. Zatrzymaj sobie te robuxy i nie marnuj ich na dawanie mi.
No dobrze, jak chcesz.
Robi się już późno.
W sumie racja, pewnie lecisz, to ja też.
To dobranoc, Szymonku.
Pazuza.
Następnego dnia ktoś dzwoni do Zuzi.
O, chyba Szymek do mnie dzwoni. Dobra, odbieram.
Halo?
No siemanko, co tam Szymon?
Zuzia, posłuchaj. Jestem na jakiejś grupce i oni nie potrafią przestać spamować. Dodam cię tam też, okej?
No dobra?
Szymon dodaje Zuzię do grupki.
I wtedy byłam taka...
No siemaneczko, grupko. To moja najlepsza przyjaciółka, Zuzia.
O ja nie mogę, czy ty mówisz teraz na serio XD? Nowy członek naszej grupki? Dobra bet w sumie.
Nie, nie Bet, ten głupi bekon mi przerwał.
Tosia, weź się przymknij i chociaż udawaj miłą. Siemaneczko Zuzka, czuj się tutaj jak u siebie.
A ja mam propozycję, wracaj tam skądś przyszła, ty głupi i śmierdzący bekonie. Trzymaj się z dala ode mnie i Franka KPW.
Nie? I sama bądź cicho, ty dziwna, to dziwnem, pick me girl i szczur.
A tak? Rozumiem, że chcesz zacząć dramę ze mną, tak?
Jeju mordeczki, wychillujcie!
Ale Szymonku, kochanie, nie widzisz, że ten obleśny bekon próbuje ze mną pogrywać w jakieś gierki?
Dość już tego. Poza tym nie jestem twoim kochanie. Nie mów tak do mnie, zrozumiano?
No właśnie, haha. Szymon w życiu by nie randkował z taką osobą jak ty, Tosia.
Że co, proszę? Czy ja dobrze rozumiem, że ty i Szymon jesteście teraz parą?
Przecież to niemożliwe, że on by się spotykał z takim bekonem obleśnym.
Ja i Zuzia jesteśmy po prostu...
Ludzie, czy możemy wreszcie skończyć się kłócić? Może zamiast tego zagramy, nie wiem, w Adopt Me na przykład.
Od kiedy ty niby grasz w Adopt Me XD? Jesteś jakimś kidosem odklejonym czy co? Coś mi tu nie gra. Przecież ty zawsze grałeś w Dahut, to skąd ci nagle do głowy wpadło granie w Adopt Me? Cofasz się w rozwoju czy co?
Ja odpadam raczej.
Zuzia? Co za... Myślisz, że ktoś cię pytał w ogóle? Każdy ma na to wylane, że nie będziesz grać.
A właśnie, że ja nie mam...
Ja też. Fajnie jakby Zuzka z nami zagrała, Zuziu, zagraj.
Jeny chłopaki, jesteście jeszcze tacy dziecinni, serio. Skończyłam już z wami wszystkimi.
To co gramy w takim razie w to Adopt Me, czy jak?
No ja nie mam nic przeciwko graniu w tą gierkę.
Jeju, Zuzia, widzę, że ty się tak bardzo starasz zyskać atencję XD. W domu cię nie kochają, czy co?
Tosia, jeszcze jedno chamskie słowo skierujesz do Zuzi, to obiecuję, że wtedy...
Jeny, ludzie, przestańcie, błagam! Zagrajmy po prostu, okej?
Tak, jestem za. Gramy.
No niech będzie. Ale po tej gierce możemy grać w każdą inną gierkę, ale tylko nie w towarzystwie tego wścibskiego bekona. Błagam.
Dobra, weź już skończ, bo nie obchodzi mnie to w ogóle, co masz do powiedzenia.
Okej.
Ej, to mam propozycję. Jak jesteś taka cwana, to zagrajmy w Pressure.
Co to za gra? Pierwsze słyszę?
Zobaczysz.
Chwilę później w grze Pressure wszyscy grają na chillu, a Tosia przechodzi totalny horror. Ciągle wyskakują jej potwory i aż się popłakała w realu ze strachu. Chwilę później
Co to w ogóle była za gra? Dlaczego mi to zrobiliście? Cała się teraz trzęsę.
Tosia zaczyna płakać na głos i wszyscy to słyszą.
Lolix DD. Przecież wszystko było w porządku. Przynajmniej u nas XD.
No właśnie, więc o co ci chodzi?
Dostałam kilka razy takiego jumpscare'a, że aż spadłam z krzesła. Dosłownie co chwilę się to działo, to było tak straszne.
Ej, to w sumie mega dziwne. Przeważnie jak wyskoczy, to raz na jakiś czas, a nie ciągle. Poza tym mówiliśmy ci, żebyś trzymała się nas blisko, a ty chodziłaś gdzieś sama. Za każdym razem jak się obracałem, to ciebie już nie było.
Ponieważ ciągle mnie łapały te stwory. Jeny, jesteście bez serca. Nikt nawet nie zwracał na mnie uwagi. Mieliście to gdzieś, co się ze mną dzieje.
Ale są też pozytywne aspekty tej sytuacji. Na przykład dla mnie to było nawet śmieszne, prawda?
Zamknij się. Stul dziób. To nie było wcale śmieszne. A wiesz co? Zamiast takiego głupiego gadania, to zróbmy po prostu face reveal.
No w sumie nawet spoko pomysł.
To ja chcę polecieć pierwszy. Mam na imię Franek, mam 17 alt i oto moja fotka mordeczki.
Omga, jesteś mój!
Kurczę, mordo, wyglądasz naprawdę w porządku.
Przystojniaczek.
Dobra, a więc teraz moja kolej. Mam na imię Szymon i mam 16 lat. To moja fotka, ale proszę, nie hejtujcie mojego wyglądu.
Wow, jesteś mega chociak, tak szczerze. Nie spodziewałam się. Proszę, bądź mój rycerzyku, ty orzeszku mój i tylko mój.
Dlaczego ty lecisz dosłownie na każdego? IKSD? Chcesz randkować z każdym po trochu, czy co?
To nie twój biznes, więc wara ode mnie.
Okej, ale pamiętaj, że wcale nie jestem twój i Franek raczej też nie.
Jeju, weź już zluzuj te porty, bo jaja sobie robię, a wy musicie brać to wszystko, co mówię na poważnie.
Wyglądasz jak taki wariacik pozytywny, bratku. Kozak look.
Dzięki wam wszystkim, miło się słucha takich komplementów o sobie. Teraz twoja kolej, Tosia, no dawaj, dawaj.
Myśli, o nie, co teraz? Myśli, zapomniałam przygotować jakiejś przerobionej fotki albo jakiejś z neta, najgorzej. Nie, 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 teraz kolej Zuzy. Ja będę po niej. Teraz chcę zobaczyć jej paskudną, szczurowatą twarz i to szybko, bo zaraz się rozmyślę.
Zamknij ten swój pick me girlowy pysk natychmiast. Ale dobra, pokażę się przed tobą. Coś czuję, że teraz zamiast mnie wyzywać, to będziesz mnie nazywać słodką i tak dalej, XD. Mam na imię Zuzia, mam 18 lat i to moja fotka.
Wyglądasz naprawdę dobrze. Wow, nie spodziewałem się tego. Tak szczerze, to jesteś najpiękniejszą dziewczyną na tej grupce aktualnie.
Śliczna. Zresztą jak zawsze skibidi.
Myśli, o nie, co teraz? Myśli, dlaczego ona jest tak śliczna? No dlaczego? Myśli, to takie niesprawiedliwe. Boję się, że teraz będą ją ciągle komplementować i nie będą na mnie zwracać uwagi.
Dobra. Tosia, teraz jest twoja kolej, więc już się nie wykręcisz.
I no, tak, tak. Tak, tak, dokładnie teraz ja. Jestem Tosia, mam 15 lat i to moje zdjęcie. No co? Możecie już zachwycać się moim pięknem.
Laska, nie ma szans, że to jesteś ty. No proszę cię, XD.
Dokładnie, poza tym przecież mówiłaś, że masz 15 lat, a na tej focie wyglądasz, jakbyś miała, nie wiem, z 25 albo 26 nawet. Szczerze to nie wiem.
Nie, przysięgam, że mam 15 lat i że to jestem ja, mówię na serio.
Coś mi tu śmierdzi. Ta fotka ma za dobrą jakość. Wygląda, jakby była wzięta z jakiejś stronki z modelkami czy coś. Ej, a może ona to wzięła z Pinteresta? Tam są takie laseczki tego typu, no nie wierzę po prostu, że to jest jej fota.
Jesteś jakimś dzbanem czy co? Mówię ci setny już raz, że to jestem ja i koniec, kropka. Zamknij się i nic już nie dodawaj. Po prostu przyznajcie, że jesteście zazdrośni o mnie i o moją urodę.
Dobra, dobra, przestańmy się wreszcie kłócić. Powiem wprost, pokazujesz swoją prawdziwą twarz, czy nie?
Myśli, o, on teraz brzmi mega poważnie. Posłuchajcie mnie teraz, mordki. Sprawa jest tego rodzaju, że mam nowy telefon i nie mam na nim jeszcze swoich zdjęć.
Chłopaki, jestem pewna, że ona po prostu boi się pokazać swoją brzydką, pięcioletnią mordę.
Nie! Wyglądam znacznie piękniej od ciebie. Zuzia, i przestań mi tak chorobliwie zazdrościć.
Wątpię w to, a tak poza tym to wcale ci nie zazdroszczę. Ale posłuchaj, jeśli nie chcesz pokazać swojej prawdziwej twarzy, to nie musisz. Nie jesteśmy toksyczni. I nie będziemy cię zmuszać. Ale jest jeden warunek. Musisz być po prostu miła, albo chociaż nie być chamska.
Ale przecież ciągle jestem miła, więc o co ci chodzi?
Jeśli jesteś miła, to ja jestem chyba głucha i ślepa.
Czekajcie, dziewczyny, na chwilę. Szymon, możesz pójść pogadać na chwilę na czat prywatny?
Ha? No w sumie to było fest randomowe, ale okej, zgadzam się. To o czym chcesz pogadać? Stało się coś?
A więc chcę ci powiedzieć, że wiem, że z nią randkujesz.
Co? Masz na myśli Zuzię?
Tak! A tak się składa, że bardzo mi się podoba Zuzia. I to bardzo, bardzo. Wiem, że dopiero co ją spotkałem pierwszy raz i nawet dobrze jej nie poznałem. Ale czuję, że to jest miłość od pierwszego wejrzenia, przysięgam ci.
Kurczę mordo, totalnie nie wiem co powiedzieć. Po pierwsze, nie randkuję z nią, ponieważ ona jest moją doszywaną kuzynką. Próbowałem ci to powiedzieć od samego początku, ale one musiały się ciągle kłócić i tym samym mi przerywać.
O wow, mówisz teraz poważnie. To w takim razie możliwe, że mam u niej szansę, nieprawdaż?
Może, może, kto wie, hi hi. Dlaczego pierwsze co to do niej nie napisałeś?
Dopiero będę próbował. Ale dobra, w każdym razie, dziękuję ci bardzo, stary. Nawet nie wiesz, ile to dla mnie znaczy.
Nie dziękuj mi za nic, bo zasadniczo nic jeszcze nie zrobiłem, XD, ale luzior nie ma sprawy.
Myśli, ała, moja głowa. Myśli, nie mogę już z nią wytrzymać. Myśli, kiedy nie ma tutaj chłopaków, to ona jest taka głośna i nieznośna. Już pomijając to, jak chamska jest w stosunku do mnie.
Co się nie odzywasz, bekonie prześmierdły?
Ech, Tosia, czemu nie chcesz spróbować być dla mnie milsza i traktować mnie jak swoją koleżankę?
Pewnie, oczywiście, zacznę. Ale chyba w twoich snach. Dobra, dodaję tu kogoś. Jest tu tak nudno z tobą solo siedzieć, ty brzydki, śmierdzący rudy szczurze.
Tosia dodaje Anię do grupki.
O siemaneczko, Tosiu. Co robimy, bestii? Zaraz, zaraz, co to za bekon tutaj jest?
Jeju, tak cię za nią przepraszam, Aniu. Szymon ją dodał do grupki, bo w realu wygląda nawet ładnie.
O, okej. To jesteście przyjaciółmi, tak? Też bym chciała mieć kilka bestii, chociaż dwie.
Przepraszam, Aniu, ale z nieznanych przyczyn Tosia mnie nienawidzi w każdym calu. Prawda, Tosiu? Przyznaj, że mnie nienawidzisz.
Co? Co ci szkodzi ten bekon? Coś ci zrobił? Przecież ten bekonem jest taki słodki. Adoruję go. Słodki, malutki bekonik. Kici, kici.
Jak coś, to mam na imię Zuzia i mam 18 lat, więc wolałabym nie być traktowana jak dziecko.
Ojeju, bardzo cię przepraszam, Zuzio. Większość bekonów to małe dzieci, które nie mają hajsu na robaksy. Więc myślałam, że jesteś jakimś kidosem. Bardzo cię przepraszam za tą pomyłkę, proszę wybacz mi.
Okej, okej, już w porządku. Wybaczam ci na luzie, bez dwóch zdań.
Dziękuję ci bardzo za to, że mi wybaczyłaś. A teraz pytanie do ciebie, Tosiu. Czy możesz mi wytłumaczyć, dlaczego jesteś taka okropna w stosunku do Zuzki? Przecież ona wydaje się być taka fajna.
Myśli, kurczę, gdybym powiedziała, że jestem o nią zazdrosna, to byłoby to żenujące.
Myśli, i pewnie Ania nie chciałaby się już ze mną przyjaźnić. Posłuchaj, Aniu. Uwierz mi, że czasem ona potrafi być bardzo irytująca i krnąbrna. Jakbyś zaczęła się z nią więcej zadawać, to poznałabyś jej prawdziwy, wkurzający charakter.
Ta jasne, Zawsze tak mówisz, a prawda jest taka, że to ty najwięcej gadasz i to ty masz te cechy, które próbujesz mi wmówić, że mam ja.
Nie wiem, kurczę, nie wiem, co teraz powiedzieć tak zasadniczo. W każdym razie wszystko, co powiedziałam, było prawdą i tylko prawdą.
O Jeziu, Tosia, to wszystko to twoja wina moim zdaniem.
Ale co ja niby zrobiłam?
Jesteś dla niej chamska.
Nieprawda, nie jestem.
Nagle Zuzia dostaje wiadomość.
Myśli. Kto do mnie pisze? Mordeczki, ktoś mi spamuje na privie, więc idę sprawdzić, o co chodzi, do zaś.
Papa!
Nie pa, tylko wywalaj stąd szczur.
Tosia, co ty gadasz?
Zuzia wychodzi z grupki.
Co się stało? Czemu mi tak spamujesz?
Siemaneczko Zuzia. Słuchaj, zasadniczo nie wiem, jak to powiedzieć.
Coś się stało? Po prostu mów wprost, mordeczko, co jest grane.
A więc Franek się w tobie zakochał.
Że co? Ale przecież ja...
Tak, wiem, że masz chłopaka. Dlatego właśnie nie wiem totalnie, co mam mu powiedzieć. On będzie miał złamane serce, jeśli się dowie, że go odrzuciłaś.
Wiem, wiem, domyślam się, ale w sumie wpadłam na pomysł. Co powiesz na to, żebym powiedziała mojemu chłopakowi, żeby założył konto na Robloxie, a ja go dodam?
Dobry plan!
Szymon odchodzi od Zuzi. Zuzia dzwoni do swojego chłopaka.
Halo, halo, kochanie. Mam prośbę, pobierz Robloxa i dołącz do mnie. Wiem, że ta gra jest dla ciebie cringe'owa, ale...
Chłopak odpowiada, że już ma Robloxa i właśnie gra.
Że co? Dlaczego mi nie powiedziałeś? Mogłeś mi napisać, że grasz. Dobra, wyślij mi na SMS twoją nazwę, a ja już dodaję cię do grupki.
Chwilę później.
Jak ci się podoba mój outfitcik?
Myśli. Pewnie nie ma jak zwykle nic dla mnie. No chyba fajny.
Ej no powiedz coś więcej, tylko fajny?
No co mam powiedzieć? Słodki.
Okej, to co chcesz w takim razie, żebym zrobił? Po co dzwoniłaś?
Chciałabym cię dodać do mojej grupki przyjaciół. Żeby coś wyjaśnić?
To na początku mi wyjaśnij, o co biega.
Dowiesz się, kiedy wbijesz tam na grupkę, okej?
No dobra.
W tym samym czasie.
Masakra. Ta Zuzia jest tak wnerwiająca, no zaufaj mi.
Ej, no bo to zmienia postać rzeczy. Ona naprawdę ci to zrobiła. To dziwne, bo w mojej opinii ona jest naprawdę grzeczna.
No ale tłumaczę ci, że to dlatego, bo dopiero ją poznałaś. Za krótko ją znasz, żeby przekonać się, jakie ma swoje prawdziwe oblicze.
Ej, a to nie jest tak, że ty też ją dopiero poznałaś?
Jenny, czy ty serio nie rozumiesz?
Chwilę później.
Siemaneczko wam, dziewczyny. Jestem z powrotem.
O, cześć Zuzia. Kim jest ten chłopak? On tu wbił z tobą? Czekaj, on wygląda znajomo. Grzesiek? Co ty tu robisz z Zuzią?
Co proszę? Co tu jest grane do bekońskiego szczura?
Myśli, o w mordę? Myśli, no to chyba teraz to będzie mój ulubiony moment. Świetnie.
No my randkujemy XD. Dosłownie 30 minut temu. Ostatni raz z chłopem pisałam XD.
Nie, nie wierzę, Grzesiek. Zdradzałeś mnie.
Nie. Nie wiem, kim jest ta Ania. Znaczy się, ta dziewczyna.
Teraz już wszystko rozumiem. To dlatego pobrałeś Robloxa, nie mówiąc mi przy tym nic. A mi powiedziałeś, że to żenujące i że to gra dla dzieci. Ty paszczurze. W taki sposób wygodnie mogłeś sobie pisać SMS-y z innymi laskami.
To wszystko przez to, że za bardzo mnie kontrolujesz.
Co? Haha, że ja cię kontroluję? Przecież nigdy tego nie zrobiłam.
Co za szuja, Zuzanna, jak mogłaś to zrobić? Jak można być tak toksycznym, kontrolującym, a zarazem brzydkim, bekońskim szczurem?
Sorry, Zuzia, ale Grzesiek jest mój, a wasz związek jest już skończony.
Dokładnie, Zuziu, dobrze słyszysz. Dodam jeszcze, że Ania jest o wiele lepszą dziewczyną od ciebie.
Och, kotku, nie zawstydzaj mnie. Też jesteś najlepszym chłopakiem, jakiego miałam.
Złamaliście mi serce, to obrzydliwe. Okłamałeś mnie i nadal się chwalisz. Nie wiem, nawet nie wiem, co powiedzieć, jestem tak zawiedziona. I weź sobie go, Ania. To zwykły śmieć, którego prędzej czy później musiałabym wyrzucić.
Że co?
Zasługuję na kogoś lepszego niż Grzegorz.
Ojej, jakby na początku to ktoś musi jeszcze chcieć się z tobą umówić XD.
Zamknij dziób, Tosia. Sama jesteś singlem i nikt cię nie chce.
Dobra, w każdym razie, Aniu, mam dla ciebie trochę robuxów, bo nie potrafię pojąć tego faktu, jak ty jesteś śliczna. Pozwól, że obrzucę cię za to robuxami, skarbie.
Grzesiu daje Ani 5000 robuxów.
Co jest grane?
Jeju, kochanie, nie spodziewałam się tego. Dziękuję, ale serio nie musiałeś.
Po prostu zmień swój awatarek, żebyś mogła być jeszcze piękniejsza. Chociaż nie wiem, czy się da.
Ania zmienia swój awatar.
Jak wyglądam, fajnie?
Wyglądasz olśniewająco jak zawsze.
Nagle Grzesiu i Ania zaczynają się całować.
Zżygam się, żegnam przegrańce losu. Co ja mam teraz zrobić? Czuję się podle. Jak oni mogli mnie tak potraktować?
Nagle ktoś podchodzi do Zuzi.
O, cześć Zuzka.
Hej, Franuś, co tam?
Mogę sobie z tobą zagrać? Widzę, że grasz sama od jakiegoś czasu na Brookhaven i tak pomyślałem, że może byś chciała, żebym ci potowarzyszył. I tak, Brookhaven to od jakiegoś czasu dosłownie moja ulubiona gierka, ale szkoda, że nie mam z kim tu grać na co dzień.
Nie wierzę, to samo. Dosłownie XD.
O, no to widzisz, to akurat mega. Ale jeszcze zanim zagramy, Zuziu, to wyślę ci trochę robuxów.
Że co? Nie, nie trzeba serio. Nie przejmuj się mną, ja sobie ogarnę kiedyś te robuxy, wiesz?
No proszę, nalegam. Kupisz sobie jakiś fajny awatar. Ja też sobie zmienię, mam już dość tego stylu.
No dobrze, jak chcesz.
Franek daje Zuzi 1 000 000 robuxów.
OMG, Franek, ko? To szalone, że masz tyle ciapy, ale nie potrzebuję aż tak dużo.
Nie potrzebujesz, ale zasługujesz.
Co ty? Ja serio nawet nie wiem, co mam powiedzieć, po prostu dziękuję.
Nie ma sprawy, serio. A teraz zmieńmy swoje awatarki z Kibidi.
Wow, wyglądamy cudownie.
Tak, zgadzam się w 100%. I chciałbym cię jeszcze zapytać o jedno, Zuzko. Szczerze, to mega cię skraszowałem już od pierwszego wejrzenia, bardzo mi się podobasz.
Czuję motylki w brzuchu, coś jakbym się zakochał. Czy czujesz to samo?
O wow, Franek, nie spodziewałam się tego. Im więcej o tym myślę, tym bardziej tego chcę. Tak, czuję to samo.
Czy zostaniesz zatem moją dziewczyną?
Tak, oczywiście.
Nagle ktoś podchodzi.
Nawet nie wiecie, mordeczki, jak długo czekałem na ten moment.
Hehe, a i jeszcze jedna rzecz. Chcę dać tym zdrajcom nauczkę.
Po prostu powiedz, a ja pomogę.
Zuzia dzwoni do całej grupki naraz. Grupka odbiera.
O XD, dlaczego tu dalej jesteś i po co? Chcemy sobie pobyć z moim kochaniutkim Grzesiem, sam an sam troszeczkę, wiesz o co chodzi, ty brzydka bekonico?
Zdajesz sobie sprawę, że ja też tu dosłownie stoję, prawda?
Tak naprawdę ona w ogóle się tobą nie przejmuje. Szczerze to mówiła mi, że jesteś bezużytecznym śmieciem. Jakbyś była dla mnie od początku miła, Tosiu, to byłabyś po dobrej stronie, a teraz zostaniesz sama jak szczur.
Bla bla bla, gadaj sobie te głupoty do ściany łbie XD.
Tosia, jakby co kocham Zuzię i mam na ciebie wylane. Nie chcę się nawet z tobą zadawać.
Że co, nienawidzę was, idę sobie elo.
Tosia opuszcza grupkę.
Co to miało być?
A właśnie, jeszcze ty, żmijo. To odnośnie tego oszusta, z którym aktualnie jesteś, to uwaga.
Zuzia dodaje do grupki inną kochankę Grzesia.
O, cześć Grzesiuniu. Tak za tobą tęskniłam, mój chociaku grr. Wiesz jak bardzo, tygrysku? Ej, dlaczego zmieniłeś nazwę i nic mi nie mówiłeś? I czemu nie wysyłasz już mi nic?
Skąd ty ją ogarnęłaś? Jeszcze raz, co?
Na dachut? No cóż, trzeba było nie szaleć z kilkoma dziewczynami na raz.
Co do bekońskiego szczura tu się odwala Grzegorz. Kim ona jest?
I ona...
Jestem jego dziewczyna, laska. A kim ty niby jesteś i czemu stoisz z moim chłopakiem?
Bo ja też jestem jego dziewczyną.
Co nie wierzę.
Myślę, że to dobry moment, żeby wyjść.
Zaczyna się wielka awantura. Koniec! Jeśli dotarliście do końca, napiszcie komentarz koniec i zostawcie łapkę w górę. Wtedy macie większą szansę na wygraną Robuxów.